Gdy dopełniały się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, byśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich. I udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek pójdziesz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś królestwo Boga. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do królestwa Boga. Najpierw pierwsze czytanie. To, co robi Eliasz wobec Elizeusza, to zarzucenie płaszcza, to jest gest wyrażający niesamowitą bliskość i to, że ogromnie Eliaszowi na Elizeuszu zależy, że chce się z nim podzielić samym sobą, uczynić go podobnym do siebie. W tamtej kulturze, w tamtym czasie ubranie, ludzie mieli dużo mniej ubrań niż my, zazwyczaj jedną, dwie szaty na zmianę. Ubranie przeżywali jako przedłużenie swojego ciała. Dlatego na przykład gestem żałobnym było rozrywanie szaty, bo to miało oznaczać, że to, co przeżywam, to, czego doświadczam, rozrywa mnie. I widzimy też w tym pierwszym czytaniu, co ten gest, którym Eliasz Elizeusza powołał, powoduje w Elizeuszu, do czego go uruchamia. Jedną z par wołów złożył na ofiarę i nakarmił tą ofiarą ludzi, którzy byli wokół. Tu się za chwilę wydarzy dużo więcej niż zarzucenie płaszcza. Chrystus nie tylko zarzuci na nas swój płaszcz, ale da nam się sam. Co to ze mną zrobi w ciągu najbliższych kilkudziesięciu godzin?
To nakarmienie mnie przez Chrystusa uruchomi mnie do tego, żeby kogo, w jaki sposób, czym nakarmić. Bo to jest miara tego, na ile rzeczywiście ja Go przyjmuję w tym Najświętszym Sakramencie, na ile rzeczywiście wchodzę w Eucharystię, na ile doświadczam spotkania z Bogiem żywym. Miarą tego jest to, do czego to mnie uruchomi. Kto się z tego nakarmi? Co ludzie, wśród których żyję na co dzień, brutalnie mówiąc, będą mieli z tego, że ja jestem dzisiaj na Eucharystii. Drugie czytanie. Tutaj też warto zwrócić uwagę na kontekst. Trzeba by sobie otworzyć piąty rozdział listu do Galatów, żeby zobaczyć, że cały ten wywód o wolności Paweł robi Galatom w bardzo konkretnym kontekście. Chodzi o to, że to są ten kościół złożony z Galatów, to jest kościół pogan. Kościół ludzi, którzy nie mieli wcześniej doświadczenia pierwszego przymierza. Więc Paweł ogłosił im Ewangelię Jezusa Chrystusa, nauczył ich modlić się, ochrzcił i tak stali się chrześcijanami, Kościołem. I niedługo po Pawle tam przyszli ludzie, którzy też byli chrześcijanami, ale pochodzącymi z narodu żydowskiego, a więc mającymi za, za sobą doświadczenie pierwszego przymierza, Tory, wszystkich przykazań, przepisów i dla nich to było nie do pojęcia, że można od tak kogoś wprowadzić do Kościoła. Oni byli w najlepszej wierze przekonani, że tych ludzi trzeba najpierw wprowadzić w pierwsze przymierze, zaczynając od obrzezania. Że to jest konieczne, żeby mogli dopiero stać się potem chrześcijanami. I Galaci, nie bardzo wiedząc, będąc dopiero początkującymi uczniami Jezusa, uwierzyli temu. No brzmiało to rozsądnie. I w tym kontekście Paweł do nich pisze o tej wolności, którą mają w Chrystusie, nie, że nie muszą się poddawać prawu, nie mają być niewolnikami prawa. I w tym kontekście pada też to takie uszczypliwe, ironiczne zdanie, które Paweł mówi, kiedy tłumaczy im, co jest sensem wiary. To, co nam wynikało z tego pierwszego czytania. Całe prawo wypełnia się w tym jednym nakazie: będziesz miłował bliźniego jak samego siebie. A jeśli u was jeden drugiego kąsa i pożera, to baczcie, byście się wzajemnie nie zjedli. I to jest, myślę, druga podpowiedź dla nas na ten tydzień. Nieraz przekonani o swojej największej, najpewniejszej racji w sprawach, które uważamy za ważne, istotne, święte nawet, jesteśmy gotowi drugiego człowieka pokąsać, popodgryzać, warknąć.
Przeżyjmy dzisiaj bardzo świadomie, skupmy się na tym momencie mszy świętej, kiedy będziemy przyjmować Jezusa do naszych ust. Czy to bezpośrednio kapłan nam będzie podawał hostię do ust, czy weźmiemy ją na ręce i sami umieścimy na swoim języku. Skupmy się bardzo na tym momencie, żebyśmy mogli go sobie przypomnieć w tym tygodniu, jak nam przyjdzie ochota kogoś, ugry- kogoś ugryźć, kogoś kąsnąć, na kogoś kłapnąć zębami, że Jezus dał nam się pogryźć. To już może wystarczy gryzienia na ten tydzień. I trzecia rzecz, ta Ewangelia trudna dzisiaj. Dobrze, że na początku widzimy Jezusa tak łagodnego w tej Ewangelii, który gromi wręcz Jana i Jakuba za to, że chcieli na kogoś ogień spuszczać, bo potem te trzy rozmowy Jezusa z ludźmi, których zaprasza do drogi ze sobą albo którzy sami chcą z Nim iść, no nie są łatwe do zrozumienia dla nas. Jeszcze ta pierwsza, jakkolwiek, ale kiedy Jezus zabrania Ojca pogrzebać, kiedy nie pozwala pójść się pożegnać z bliskimi, to może budzić nasz opór. Tak naprawdę to są trzy króciutkie rozmowy o wolności. Nawet nie wprost o wolności od grzechu, ale od takich sposobów bycia i życia, w które my się raz po raz być może wikłamy i które nas strasznie zniewalają i strasznie zatruwają. Ten pierwszy mówi: pójdę z tobą dokądkolwiek pójdziesz. Jemu droga z Jezusem jawi się jako droga do jakiegoś celu, jakiś projekt do zrealizowania. I my też tak potrafimy żyć. Muszę coś zdobyć, coś osiągnąć, na coś zarobić, na coś zapracować, niekoniecznie materialnego. To, to póki tego nie osiągnę, nie będę zadowolony, nie będę szczęśliwy. Temu człowiekowi Jezus mówi: droga ze mną to jest droga, w której nie jest najważniejszy cel. Ja nie mam miejsca, gdzie bym mógł głowę położyć. W tej drodze najważniejsze jest to, że idziemy razem. Nam Jezus podpowiada lekarstwo na takie projektowe, zadaniowe przeżywanie życia. Rozejrzyj się, z kim idziesz, dla kogo idziesz. Kto się może o ciebie oprzeć, o kogo ty się możesz oprzeć. Ten drugi, który chce pogrzebać ojca, chce się oddalić na dość długo od Jezusa. Bo o ile pogrzeb w tamtej kulturze następował bardzo szybko, zazwyczaj przed zachodem słońca w dniu śmierci, o tyle potem towarzyszyły, jak gdyby przedłużały ten pogrzeb rozbudowane rytuały żałobne. Więc on, to nie jest tak, że on pójdzie, sypnie garstkę ziemi i zaraz wróci do Jezusa. Jego nie będzie przez kilka dni, tydzień, może dłużej.
Może być i tak w naszym życiu, że zrywamy kartki z kalendarza, a gdzieś tam z tyłu jest takie wydarzenie, jakaś strata, krzywda, nieszczęście, które nas spotkało, przykrość, przy której my ciągle jesteśmy sercem, myślami i zupełnie nie potrafimy się ucieszyć tym dobrem, które się dzieje dzisiaj. Jezus mówi temu człowiekowi: ty zostaw umarłym grzebanie umarłych, ty idź i głoś Królestwo Boga, ogłoś Królestwo Boga, ogłoś to, że dzieją się Boże rzeczy w twoim życiu. Ogłoś to najpierw sobie. Popatrz na ten tydzień, który minął i zobacz, co Bożego się stało. A trzeci, trzeci jest chyba trochę zatruty taką nostalgią, którą my nieraz wyrażamy, mówiąc, że kiedyś to było. On by chciał pójść za Jezusem, ale, ale jeszcze, jeszcze się tam do domu wróci. Tam było tak miło, sympatycznie, pożegna się jeszcze. Dlatego Jezus mówi o tym oglądaniu się wstecz. No ale my się oglądamy na różne strony. Oglądamy się wstecz, bo kiedyś to było, a teraz to nie ma. Oglądamy się na boki, u kogo trawa jest bardziej zielona w ogródku i zawsze jest bardziej zielona u sąsiada, a nie u nas. I oglądamy się na zupełnie zmyślone przez siebie światy. To są wszystkie nasze gdyby. Gdyby mąż był inny, gdyby nie ta żona, gdyby nie ten szef, gdyby mnie tak nie bolało, gdyby zdrowie było lepsze, gdyby łatwiej było dociągnąć do pierwszego, gdyby nie inflacja, gdyby nie pandemia, gdyby, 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 gdyby. I tym się trujemy idealnie, bo zawsze nasze realne życie wypadnie gorzej w porównaniu do tego wygdybanego. I temu człowiekowi Jezus mówi mocno: kto się tak rozgląda, nie nadaje się do Królestwa Boga. Nie da rady go doświadczyć. To nie jest to, że Jezus go do piekła odsyła. Tylko mówi, ten biedak nie da rady doświadczyć Królestwa Bożego, bo Królestwo Boże może się wydarzyć tylko w realnym świecie, tutaj. I na koniec zaproszenie, które Pan Jezus chyba do nas wszystkich wystosowuje w tej pierwszej rozmowie, tą swoją skargą, że lisy mają nory, ptaki podniebne gniazda, a ja nie mam miejsca, gdzie bym głowę mógł położyć. Może dzisiaj tym miejscem, gdzie On będzie mógł położyć głowę, mogłoby być Twoje serce? Może tę komunię dzisiaj tak przeżyj. Może swoją wieczorną modlitwę dzisiaj tak przeżyj, że to jest moment, kiedy Jezus chce położyć głowę na Twoim sercu. Nawet sobie to wyobraź.
I zobacz, co to z tobą zrobi. I zobacz, że to ci pokaże, że Królestwo Boże zaczyna się wydarzać tutaj. Nie w świecie wygdybanym. Nie tam kiedyś. Nie jeśli coś zdobędziesz. Tu, gdzie jesteś. W Tobie. Amen.